Mokre Łapska T V, witam Państwa serdecznie w plenerze. Tutaj ta jest piąteczek, piękna pogoda. Ała. Ehm, narobiłem się dzisiaj jak wół, będę okrutny. Zacząłem pracę od pół do jedenastej, ja skończyłem dwadzieścia minut temu. A która jest godzina, to tam sobie w rogu widzicie prawdopodobnie. Eee, sorry za jakość tego e, materiału, ale e, moja kamera samochodowa była tańsza od karty pamięci.
Road, turn
Wobec czego słychać pewnie coś słychać, ale pewnie niewiele widać.
turn
Em, jako że skończyłem Hendon, a Hendon od Wembley jest całkiem, całkiem niedaleko, to postanowiłem się wybrać do kolejny raz do Maidenhead Aquatics na Wembley. Jakby ktoś pytał, to y, kod pocztowy to jest N W dziewięć osiem R Y. Nawigacja Was na ulicę Birchen Grove. A dalej to już możliwe, że sobie zobaczymy. E, mój tutaj nawigator mówi mi, że trzy minuty jazdy mi zostały.
After three hundred yards, turn left, then at the end of the road, turn left.
Jest to położone w dziwnym miejscu. Znajdujemy się w tym momencie na Church Lane. Ale zresztą nieważne, o co mi chodzi. E, w kolejnym, znaczy w ostatnim, nie w kolejnym, tylko w ostatnim filmie ludzie e, dalej biją pianę na temat kupna określonych zwierząt na określone problemy w...
Turn left, at the end of the road, turn left.
Zapatrzyłem się po prawej. E, w określone problemy w akwarium. No, ja uważam, że kupowanie ryb na glony w akwarium, czy też kupowanie e, pewnych kwestii na pewne kwestie, to nie jest najlepsze rozwiązanie.
At the end of the road, turn left, then turn left.
Kosiarek nie chcę, bo ich nie lubię. Znaczy nie lubię, nie podobają mi się kosiarki. E, jadę się poszwędać trochę po sklepie.
Turn left, the past eighty-eight, then turn left.
Możliwe, że kupię otoski, jeżeli je znajdę. E, nie dlatego, że chcę się pozbyć glonów z dwieście dwadzieścia, bo w dziewiętnastce, w dwunastce oraz w sto czterdzieści glonów nie mam praktycznie żadnych. Chociaż mam sto czterdzieści ampułki, ampularie. Ehm, ale po prostu otoski chcę, dlatego że nigdy ich w życiu nie miałem i jestem ciekawy. To generalnie ma to charakter poznawczy. No pewnie nie będzie otosków, a będą krewetki albo inne rybki. E, zauważyłem ostatnio, że zniknęły mi cztery barwieńce. W ogóle mi ostatnio troszeczkę ryb po, pozdychało. E, I paradoksalnie to nie jest clown. Paradoksalnie to nie jest weloniasty skalar, natomiast e, ogryzek oraz e, samica pasiaka skalar, ta stara, się zawinęły.
Ogryzek zaczął chorować od nowa i niestety na ogryzku została wykonana eutanazja. Proszę się to nie oburzać, dlatego że ta ryba była tak przesiąknięta, yy, tak podrążona przez yy, pasożyty, że nie chciałem jej już ponownie męczyć. Zresztą już nie miałem jak, nie mam metronidazolu. Dałem tej rybie już po prostu spokój. Natomiast samica pewnego dnia nieoczekiwanie po prostu zwyczajnie przestała ruszać jakimikolwiek członkami. Ani płetwami, ani ogonem. Także yy, myślałem, że zawinie się klaun, a zawinęła się samica skalara.
Turn left.
No ale trudno się mówi. Mam w tym momencie trochę mniej ryb. dwieście dwadzieścia. Z całym tym moim zaglonieniem dwieście dwadzieścia ostatnimi czasy. O, to jest ulica Birchen Grove. I jedziemy do końca. Z całym tym moim zaglonieniem dwieście dwadzieścia to nie jest tak, że mi to coś tam nie wyszło, ewentualnie nie kumam, coś się stało.
After three hundred yards, you have reached your destination.
Otóż ja doskonale wiem, co się stało. Otóż zachwalana, zachwalana metoda Estimative Index. To też byłem ciekawy, jak to będzie. dwadzieścia P P M azotu, jeden P P M fosforu w moim przypadku wraz z kranówą oraz, e, dwadzieścia pięć P P M potas i, e, około, ja dawałem około pięć P P M magnezu, jako że moja woda już sporo jej zawierała.
You have reached your destination.
Skończyło się to tragedią. Eee, dlaczego się to tak skończyło? Dlatego, że prawdopodobnie gdybym miał neutralny substrat, to nawozy odkładałyby się w słupie wody. A że mam aktywny substrat, szlag niech go trafi, to... A co to, to się przerwało? To substrat sobie chłonął, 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 chłonął. No i wywalił. Kiedy zorientowałem się już, co się stało, mogłem sobie już tylko oglądać, jak mi glońska rosną. Także skończyło się to właściwie zakończeniem, e, nawożenia kompletnym. Od trzech tygodni nie nawożę akwarium. I wszystko rośnie lepiej, jak było nawożone. <laughs> Także to żadnej tragedii nie ma. Otoski, jeżeli kupię, to z ciekawości. Właśnie w takim miejscu. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy od stadionu Wembley pięć minut drogi. Gęsty Londyn, a tu takie lasy. No. W sumie sklepy Maidenhead Aquatics mogę Państwu jak najbardziej polecić. Co ten pan robi? On wyjeżdża. Dobrze. Niech pan jedzie. To ja se tu zawinę.
O! To kończę, co miałem do powiedzenia i idę do sklepu. Niestety Was do sklepu nie zabiorę, dlatego że kamerka, jak ją em, tylko odepnę od kabla, to przestaje działać. Tak już mają rejestratory samochodowe co niektóre. Znaczy mój. W każdym razie pozwolą Państwo, że zostawię Was tutaj e, w zamkniętym samochodzie w pełnym słońcu. I idę y, buszować, czy mi się uda coś kupić, czy nie. E, tak naprawdę dzisiaj, nie wiem, czy to już mówiłem, zaczynamy na Wembley, a kończymy pod stołem. Filmik będzie długi, ale to już żegnam Państwa. Spotkamy się, jak wrócę do domu. Są otoski na wynos. Cztery otoski take away. Na miejscu nie jadam. Gdzie ja je tutaj muszę do podróży przygotować? Nie wiem, czy jeszcze kiedyś mówiłem, młody, młodzi koledzy akwaryści, z rybą prosto do domu. Nie szwendać się nigdzie, nie męczyć tego. Chociaż ostatnio woziłem krewetki parę ładnych godzin.
No i witam z powrotem. Otoski, że tak powiem, ciałem się stały, ale żeby nie było. Ja daleko mi jest już od dawna walka z glonami przy pomocy rybek. Te rybki kupiłem po prostu z ciekawości. Takie zachwalane, takie lubiane, bo rzeczywiście się strasznie popularne zrobiły. A ja mam je pierwszy raz. Także kupiłem te otoski właściwie w kwestii poznawczej. E, bardzo lubię zbrojniki niebieskie, chociaż one tak naprawdę wcale tam specjalnie na glony nie pomagają. E, kto wie, no może otoski też polubię, chociaż mm, jak patrzę tutaj sobie na nie, czy to ładna ryba jest, nie wiem, może będzie zabawna i mi się spodoba, jak już tak w praniu będzie w akwarium. Co prawda widać się przebija tam górami z tyłu. No musiałem mieć tutaj niestety temperaturę wyrównywać w sto czterdzieści, bo skalary się troszeczkę za bardzo tymi czterema posrańcami e, interesowały. O, sprawdzimy jeszcze, czy one rzeczywiście tak srają, jak mówiła Aquapsychol. E, no i tyle, no. Za chwilę będę je musiał wrzucić do dwieście dwadzieścia i, i, i pogadamy sobie chwilkę o tym, co tam się wydarzyło w dwieście dwadzieścia, więc właściwie żegnam Was na moment. Przestawię tylko kamerę. No to wpuszczamy otoski na pokoje.
Żeby mi z siatki nie powyskakiwały, bo mają ewidentnie na to ochotę. Muszę zrobić takie trochę triki wpuszczanie, bo skalary się nimi troszeczkę za bardzo interesowały. Nie płyń tu, uciekaj. W krzaki, poszedł. Cię skalar złapie, to będziesz miał po ogonie. <clears throat> No i właśnie. Miałem nadzieję, że otoski pouciekają w krzaki od razu, a one zaczęły sobie tutaj eksplorować i skończyło się tym, że musiałem przygasić światło i e, nakarmić skalary, żeby je czymś zająć, bo się troszeczkę za bardzo interesowały otoskami. Mam nadzieję, że otoski szybko nauczą się, żeby ich unikać. E, mówiłem, czy nie mówiłem, mówię właśnie, bo to już któreś podejście, no, skalary mi przerwały filmik, e, że one nie chcą zrobić tak naprawdę krzywdy, one po prostu z ciekawości zaczynają to gonić, a jak to jest mała rybka i jeszcze nie chce uciekać, no to jednak jest jakieś tam zagrożenie. Tak samo było z barwieńcami, tak samo było z kiryskami. No ale zawsze jest jakaś tam e, możliwość, że, że ten, że y, skalar może rybkę uszkodzić. No a tego bym nie chciał, bo do, do, dopiero co te rybki kupiłem. No ale dobra, wracając do tego, e, co tu się wydarzyło w tym akwarium? Niestety światło będzie takie dziwne troszeczkę, bo jest przygaszone, przyciemnione. Znowu się kurna skalar interesuje tym rogiem, którym nie powinien. To może się niech się, niech se poje. Ktoś zauważył trafnie, że tutaj niezły Saigon gloniasty się zdarzył. Rzeczywiście, zdarzył się. Co się stało? Metoda nawożenia Estimated Index E I, jak już mówiłem, w drodze do sklepu. Jak to się wydarzyło od strony technicznej? Otóż no, pojechało do akwarium jakby troszkę za dużo tych nawozów i w metodzie, przynajmniej ja sobie tak tłumaczę, w, w metodzie E I te nawozy mają się od, odkładać w słupie wody, żeby rośliny non-stop miały do nich e, dostęp. Po czym podmieniamy wodę i pozbywamy się tego nadmiaru i potem nawozimy jeszcze raz i tak dalej, i tak dalej. Tych nadmiarów u mnie w wodzie oczy-, yy, oczywiście nie było, dlatego że chlał to substrat aktywny. Chlał, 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 e, zabierając to ze słupa wody. Tam, gdzie te substancje właściwie miały być, bo wydaje mi się, że E I to jest skoncentrowana metoda na e, dużej ilości substancji w słupie wody. Po czym Taka wada substratu. E, mojego przynajmniej, nigdy nie wiadomo, jak to się nachlało, bo tego nie idzie zbadać i nigdy nie wiadomo, kiedy to wypierdoli z powrotem do wody. No i u mnie wywaliło oczywiście jak, na, jak zwykle nieoczekiwanie. Już mi się chyba w ciągu tego roku, to chyba roku jak to akwarium działa, już mi się chyba z dwa razy zdarzyło, że mi ten substrat tak wysrał. Także w tym momencie mam zamiar skupić się na nawożeniu yy, takim, w jakie zawsze wierzyłem w głębi serca najlepiej, czyli takie minimalne, żeby wszystko było, ale yy, żeby tego nie było w słupie wody za dużo, co za tym idzie też w substracie. Niech sobie te rośliny tam z tego substratu czerpią na bieżąco. Choć tak naprawdę przyznam szczerze, nie jest to żadną e, tajemnicą, że e, zastanawiam się nad zrestartowaniem tego akwarium, zrobieniem go praktycznie tak samo, tylko po prostu zmiana, e, zmiana podłoża. E, jestem kolejny, który wypisuje się z klubu e, podłoży aktywnych. E, nie wiem, jeżeli ktoś chce mówić, że po prostu nie umiałem tego ogarnąć, okej, okej, dobra, niech tak będzie. Ale uważam, że jeżeli coś można zrobić tanio i to działa, to nie ma sensu robić tego drogo i skomplikowanie i może wtedy też zadziała, jak mamy dość wiedzy. Tak na chłopski rozum i logikę biorąc. No ale dobra, zostawię już ten temat. Ktoś też zauważył, że glossostigma zmarniała. Prawda, zmarniała. Eee, zmarniała dlatego, że niestety skalary moje nie rozumieją, że glossostigma to nie jest epifit. I glossostigma, dopóki korzonki są w podłożu, idzie wszystko jak po maśle. No ale jak skalar podpłynie, poderwie korzonki z podłoża, roślina marnieje. Jak jej tu nawaliłem z pięćdziesiąt sadzonek, to skalary powiedzmy wydarły dwadzieścia, a trzydzieści sobie poradziło. Jak wsadziłem piętnaście, to wygląda tak, jak to wygląda, ale po lewej stronie już tutaj widać, nasadziłem hirsuty, które już tak łatwo im nie jest wyrwać, więc okazało się to prawdą z hirsutą, że rzeczywiście skalarom jest to twardsza roślinka. Mało tego, myślałem, że to wolno rośnie, to wcale tak wolno nie rośnie. Całkiem, całkiem to zasuwa z tego, co widzę i mimo, że kąpie się w glonach, to rośnie sobie całkiem fajnie. Oczywiście nawożenie zatrzymałem trzy tygodnie temu. Jedynie co dałem raz, bo widziałem braki, to mikro. No i potas, no bo to wiadomo, nie? Żeby to się wszystko z tej wody żarło. Jeszcze żeby było zabawniej, Podczas braku nawożenia, yy, po podmianie, ale je w tym momencie aro mineralizowane, więc fosforu tam na przykład nie było, to tak, po podmiance mam pół miligrama fosforu na litr, czyli jest bajkowo. Przed podmianką, czyli po pięciu sześciu dniach, tego fosforu jest półtora, czyli ile się ten substrat nachapał i on cały czas wyrzuca to. To samo z azotem. W zeszłym tygodniu mierzyłem azot po dwutygodniowej głodówce nawozowej i azot był na poziomie dwudziestu pięciu P P M. Także moją y, metodę E I nie zjadły rośliny, tylko wjebał ją po prostu substrat, którego mam dosyć. Ale y, żeby już tak nie zanudzać, tak naprawdę cały ten filmik miał być w jednej y, części, ale byłby o wiele, o wiele za długi, to tym y, powiem tylko, o co chodzi. Tak na koniec i, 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 i ten filmik będzie osobny, a e, co wymyśliłem po tych anubiasach i po tym, po tym wyciąganiu anubiasów i po tym syfie, to zobaczymy w następnym filmie, żeby nie zanudzać. Otóż e, okazało się to tak, że zrobiłem sobie w akwarium martwą strefę. Odkryłem to właśnie wyciągając anubiasy. Po prostu. Wyciągnąłem anubiaski, okazało się, że miałem tam wgląd za korzeń. Jak na początku korzeń był goły, to było wszystko ok. Natomiast w tym momencie tam y, za tym całym korzeniem zrobił mi się po prostu y, mcho kompostownik, dlatego że tam cały mech, który obleciał z tego pałąka jest, plus y, cały odpad akwarium tam mi się gromadzi. Dlaczego tak jest? Ano, spiąłem sobie, y, gdzie to moje ręce są? Dwa filtry, szeregowo, tak? Pobór z tej, wystrzał z tamtej. No ale pobór to jest skimmer, a ten kto ma skimmer wie, że skimmer to raczej to jest taki nędzny pobór. Wobec czego nie ma co mi ściągać z tamtej strony syfu z dna. Kiryski robią co mogą, ale za dużo nie dadzą rady zrobić. Wobec czego wymyśliłem sobie, że właściwie to nawet e, potrzebny mi jest po prostu jakiś pobór wody z tamtej strony, blisko dna, żeby mi to wyciągał, bo jak to sobie siedzi w filtrze, to niech sobie siedzi, ale jak to zalega w akwarium, czy rybka, czy ja wsadzę rękę, to się wszystko podrywa, to wszystko osiada na roślinach, stanowi yy, pożywkę dla glonów i tak dalej. Także jak mówię, rzeczywiście był tutaj niezły ząg. E, gdybym nie chciał restartować tego akwarium, to prawdopodobnie zrobiłbym to samo co inny kolega. Przód akwarium, e, przynajmniej przód, zasypałbym piachem ten substrat, żeby on tak łatwo tego do wody nie oddawał. Bo on to oddaje troszeczkę za łatwo. Nie wiem, może substraty aktywne inne są lepsze. Ten jest po prostu kurwa fatalny.
I koniec na ten temat. Dobra, a co wymyśliłem, to zobaczymy już, mówiłem w następnym filmie. Chciałem tylko dodać, że to wszystko już sobie wraca do normy, ale przyznam szczerze, dawno już nie miałem takiej sytuacji, żeby mi glon roślinę próbował wykończyć. Otóż e, najbardziej z tego wszystkiego, glossostigmę to ja wyrwałem na własne życzenie, okej, ale y, najbardziej na tym wszystkim ucierpiała Ludwigia arcuata, y, okazuje się. Glon porósł ją tak, że nie mogąc robić fotosyntezy, przeprowadzać sobie fotosyntezy, jak się odżywiać, yy, zaczęła mi konkretnie marnieć, ale widać, że już yy, czubeczki odrastają, więc jest ok. Jak mówię, gdybym nie kumał, co się stało, to by byłoby źle. No ale ja wiem, co się stało i najwyżej mogę się śmiać sam z siebie. Przecież to hobby tylko jest, tak? Mokre łapska. Co ja wymyśliłem na tę martwę strefę, to za momencik zobaczymy.